Spójrz w lusterko. Widzisz ten samochód z przyczepą za sobą? To może być wyrok. Na trasie S dwa jeden gwałtowny manewr zamienił luksusowego Lexusa w pocisk, który wbił się w bariery jak w maszynkę do mięsa. Trzy auta, jedna ranna kobieta i paraliż, który zatrzymał Warszawę. Zobacz, jak niewinna zmiana pasa ruchu kończy się demolką na obwodnicy. Dziś, jedenastego grudnia, przed południem, południowa obwodnica Warszawy, znana jako trasa S dwa, stała się areną drogowego horroru, który obnażył kruchość bezpieczeństwa na drogach szybkiego ruchu. Odcinek między Aleją Krakowską a węzłem Opacz w kierunku Konotopy to miejsce, gdzie zazwyczaj prędkość spotyka się z dużym natężeniem ruchu. To betonowa rzeka, którą płyną tysiące aut. Jednak tuż przed godziną dwunastą ten płynny ruch został brutalnie przerwany przez huk gniecionej blachy i pisk opon. W ułamku sekundy rutynowa podróż zamieniła się w walkę o przetrwanie dla pasażerów trzech samochodów osobowych – Forda, Lexusa i Volvo. W centrum tego chaosu znalazła się kobieta, dla której ten dzień mógł być ostatnim. Scenariusz tego zdarzenia, wstępnie odtworzony przez policjantów, brzmi jak ostrzeżenie dla każdego kierowcy. Wszystko zaczęło się od Forda ciągnącego przyczepę. Zestaw pojazdów to zawsze wyzwanie, to inna fizyka, inna bezwładność. Kierujący Fordem, z przyczyn, które są teraz przedmiotem analizy, zdecydował się na zmianę pasa ruchu. To manewr, który wykonujemy setki razy. Ale tym razem coś poszło nie tak. Być może była to martwa strefa, być może błędna ocena odległości, a może niestabilność samej przyczepy. Feralna przyczepa, niczym wahadło zagłady, uderzyła w jadącego obok Lexusa. To uderzenie było zapalnikiem reakcji łańcuchowej. Lexus, luksusowa maszyna naszpikowana elektroniką, w starciu z surową siłą uderzenia w bok, został wytrącony z toru jazdy. Kierująca nim kobieta straciła panowanie nad pojazdem. Samochód stał się bezwładną bryłą stali pędzącą z dużą prędkością. Lexus uderzył w Volvo, kolejną ofiarę tego domeny, a następnie, niesiony siłą pędu, z impetem wbił się w barierki linowe biegnące wzdłuż lewego pasa trasy. Bariery linowe to specyficzne zabezpieczenie. Działają jak sieć, która ma wyłapać auto, ale przy dużych prędkościach działają też jak tarka, niszcząc karoserię i generując przerażający dźwięk naprężanych stalowych lin. To właśnie tam, na skraju lewego pasa, zakończył się ten szaleńczy taniec pojazdów. Na miejsce natychmiast skierowano wszystkie możliwe służby ratunkowe.
Syreny straży pożarnej, policji i pogotowia rozdarły powietrze nad S dwa, przebijając się przez narastający korek. Strażacy, którzy przybyli jako pierwsi, zabezpieczyli rejon kolizji. Ich praca w takich momentach to wyścig z czasem i zagrożeniem wtórnym. Odcięli zasilanie w rozbitych pojazdach, by zapobiec zwarciu i pożarowi. Sprawdzali asfalt, szukając wycieków płynów eksploatacyjnych, paliwa, oleju, płynu hamulcowego, które mogłyby doprowadzić do kolejnych poślizgów lub skażenia. Wrak Lexusa, wbity w liny, wyglądał groźnie. W środku znajdowała się poszkodowana kobieta. Zespołem ratownictwa medycznego zajął się ofiarą. Ratownicy przeprowadzili szczegółowe badania na miejscu zdarzenia, w samym sercu autostradowego chaosu. Każdy, kto mijał to miejsce, widział niebieskie światła i ratowników pochylonych nad noszami lub we wnętrzu auta. Napięcie wisiało w powietrzu. Czy przeżyje? Jak poważne są obrażenia? Po nerwowych minutach badania i oceny stanu klinicznego nadeszła wiadomość, którą można uznać za cud w tej stalowej zawierusze. Ratownicy nie stwierdzili konieczności przewiezienia kobiety do szpitala. Obrażenia okazały się powierzchowne lub niezagrażające życiu. Kobieta pozostała na miejscu, w szoku, ale cała. To dowód na to, jak zaawansowane systemy bezpieczeństwa w nowoczesnych autach potrafią chronić ludzkie życie, nawet gdy auto jest niszczone przez przyczepę i bariery. Jednak skutki tego zdarzenia odczuli nie tylko uczestnicy, ale i tysiące kierowców w Warszawie. Trasa S dwa została sparaliżowana. Dwa pasy ruchu w kierunku Konotopy zostały całkowicie wyłączone z użytkowania. Wyobraź to sobie, trójpasmowa autostrada zredukowana do wąskiego gardła. Służby i wraki zajmowały większość jezdni. Kierowcy, uwięzieni w pułapce, mogli omijać miejsce kolizji jedynie pasem awaryjnym. To spowodowało natychmiastowy paraliż. Zator rósł w oczach. Kilometry aut stojących w korku, frustracja, stracony czas. Przejazd w miejscu zdarzenia przez kilkadziesiąt minut był nie tyle utrudniony, co niemal niemożliwy. S dwa stała się parkingiem. Policjanci, pracujący na miejscu, skrupulatnie odtwarzali przebieg zdarzeń. Mierzyli ślady, przesłuchiwali świadków, oglądali uszkodzenia Forda, przyczepy, Lexusa i Volvo. Wstępna kwalifikacja, nieprawidłowa zmiana pasa ruchu przez kierującego Fordem. Jeden błąd. Jeden moment nieuwagi. Jedno złe spojrzenie w lusterko.
Tyle wystarczyło, by doprowadzić do zderzenia trzech aut i zablokowania jednej z najważniejszych arterii stolicy. Sprawa zakończyła się kwalifikacją jako kolizja drogowa, co oznacza mandat i punkty karne, ale dla poszkodowanych to początek walki z ubezpieczycielami i traumą powypadkową. Ten obraz z trasy S dwa, Lexus zaplątany w liny, rozbita przyczepa Forda i pobijane Volvo to memento. Przypomina nam, że na drodze nie jesteśmy sami. Że przyczepa, którą ciągniemy, to nie jest tylko dodatek, to broń, która może wyrządzić krzywdę. Że lewy pas, szybki pas, może w ułamku sekundy stać się ślepym torem kończącym się na barierach. Kobieta z Lexusa miała dzisiaj ogromne szczęście. Wyszła z tego cało. Ale tysiące ludzi stojących w korku zapamiętają ten dzień jako lekcję pokory. Uważaj, gdy zmieniasz pas. Uważaj na tych, którzy ciągną przyczepy. Bo na S dwa margines błędu nie istnieje, a cena za pomyłkę liczona jest w zniszczonych blachach i ludzkim strachu. Droga została odblokowana, wraki usunięte, ale echo uderzenia wciąż wisi nad węzłem Opać.